Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale, tym razem z Warszawy, gdzie podczas mojego długiego weekendu postanowiłam odwiedzić Flora Point i nagrać krótki przegląd z tego, co tam znajdę. Już na wejściu powitała nas przepiękna, taka późno letnia wystawa, w której mnóstwo było takich właśnie ciepłych kolorów jak czerwień, pomarańcz, żółć oraz motyw truskawki, który był wszechobecny przy wejściu. Całość dość mocno kojarzyła mi się z takim właśnie uciekającym latem, ale też z takimi ciepłymi krajami jak Hiszpania czy Włochy, także bardzo miłe wrażenie na samym początku. Ale Flora zaskoczyła nas nie tylko wyjątkowymi aranżacjami na samym początku, ale też wielkością. Ja byłam święcie przekonana, że to jest dużo, dużo mniejszy sklep, że jest taki raczej kameralny, a okazało się, że sama część ogrodowa jest ogromna, że wybór roślin tam jest naprawdę duży, a jak już wejdziecie na halę z roślinami wewnętrznymi i osłonkami, no to naprawdę utkniecie na, na długi, długi czas. To nie będzie typowy przegląd, jak zazwyczaj robię, czyli nie będę wyszczególniać Wam każdej rośliny z ceną, dlatego że chciałabym zachęcić Was do odwiedzenia Flory, nie tylko ze względu na to, żeby coś kupić, ale sam czas spędzony tam był przemiły, było mnóstwo rzeczy, które warto było obejrzeć i była to naprawdę relaksująca podróż, dlatego chciałabym pokazać Wam takie zajawki, żebyście sami chętnie odwiedzili to miejsce. Myślę, że wiecie, że sekcja ogrodowa to nie jest moje ulubione miejsce, bo po prostu nie mam ogrodu i nie znam tych roślin, ale wspomnę Wam, że możecie kupić naprawdę wszystko. Były tutaj i zioła, i owoce, i warzywa, i drzewka owocowe, także iglaki do ogrodu, czy kwiaty i inne rośliny. Także naprawdę wybór roślin ogrodowy był ogromny. Również osłonki i akcesoria do ogrodu. Tutaj też Flora nie zawodzi i wybór jest naprawdę szeroki. I tym oto kontrowersyjnym kaktusem rozpoczynamy sekcję roślin wewnętrznych oraz osłonek. Jeszcze w żadnym sklepie z roślinami nie widziałam tak szerokiego wyboru ogromnych kaktusów, sukulentów czy euforbii. Naprawdę tutaj mieliśmy dość duże zaskoczenie. Ja, mimo że kaktusiarą największą na świecie nie jestem, to zatrzymałam się i dość długo nagrywałam te kaktusy, także podziwiajcie.
Pierwszą z myśli miałam taką, że naprawdę te rośliny są zadbane. Bardzo niewiele z nich miało jakieś uszkodzenia czy skazy na liściach. Ciągle widzieliśmy pracowników, którzy tam chodzą między regałami, ciągle coś poprawiają, podlewają, tam no po prostu cały czas ta pielęgnacja się odbywa. Także naprawdę na plus i widać, że to procentuje, ponieważ te rośliny były w świetnym stanie i naprawdę zachęcały do zakupu. Teraz na ekranie widzicie duże rośliny, takie naprawdę rozmiarze X X L i większym. I jak widzicie, Flora na pewno jest dobrym wyborem, jeżeli chodzi o takie właśnie rośliny. Jest ich bardzo duży wybór i są w świetnym stanie. Jak widzicie, cały czas są doświetlane, więc myślę, że po duże okazy to tutaj. Przyznam Wam się, że uważałam Florę za sklep z wyższymi cenami niż w innych sklepach internetowych. Nie spodziewałam się, że da się tam kupić osłonkę poniżej osiemdziesięciu złotych, a okazuje się, że tak, że nawet już od dwunastu można upolować naprawdę piękną osłonkę. Także pierwszy swój mit obaliłam. Również jeżeli chodzi o rośliny, myślałam, że one mają troszeczkę wyższe ceny, ale to też oczywiście, jak się domyślacie, nie jest prawda. Miałam nic nie kupować raz ze względu na to, że jadę pociągiem, a dwa, że właśnie te ceny troszeczkę mnie tak stopowały. Ten mit również został obalony i wyszłam z Flory z dwoma torbami roślin. Jeden ze stołów poświęcony był w całości sukulentom, różnego rodzaju kaktusom, ripsalisom, epifylum, euforbiom. Dość długo zatrzymałam się przy tym stole. To jest też zasługa Filki, która wygrała konkurs, a jednocześnie zachęciła mnie do zakupu stapeli, co też zrobiłam właśnie we Florze. Na koniec filmu pokażę Wam roślinki, które pojechały ze mną do Łodzi. Wchodząc do Flory, bardzo chciałam kupić sobie tego kaktusa Kadli, tego bez, bezkolcowego, natomiast nie było go w mniejszym rozmiarze, a ten był troszeczkę za duży jak na to, na co się nastawiłam, więc niestety wyszłam bez niego, ale był naprawdę bardzo ładny. Wybór roślin we Florze jest ogromny, naprawdę ta cała paleta barw, rodzajów, gatunków, kolorowych osłonek, to wszystko jest takie lekko przytłaczające, ale w taki pozytywny sposób, że po prostu musicie mieć oczy dookoła głowy i bardzo powoli spacerować, żeby niczego nie pominąć. Przy kolejnym stole przywitał mnie prawdziwy ocean maluszków, było ich naprawdę dużo. Najbardziej zainteresowały mnie oczywiście hoje, kalistofyla i tutaj ta pilea pieniążek z wariegacją. Nie zdecydowałam się, ponieważ już miałam rośliny w koszyku, a czekało mnie jeszcze całodzienne chodzenie po Warszawie z tymi roślinami i potem jeszcze droga w pociągu. Dlatego nie chciałam brać za dużo i wybierałam tylko te, które naprawdę mnie zachwycały i na które, które bardzo chciałam po prostu mieć.
Najbardziej zachwycona jednak byłam przy stole z sansewieriami. Słuchajcie, było ich naprawdę dużo. Jeszcze nie widziałam chyba takiej ilości sansewierii i oczywiście, jak mnie znacie, wyszłam z sansewierią, oczywiście, ale nie taką zwykłą. To pokażę Wam na końcu, bo była tak piękna, że byłam gotowa zrezygnować z innych roślin, byle wrócić z tą sansą do domu, co też się stało. Był całkiem spory wybór hoi. Te, które tutaj widzicie, to nie są jedyne hoje. Dużo było hoi takich, wiecie, wyrośniętych, dużych okazów już w wiszących doniczkach. One pewnie będą widoczne bardziej pod koniec filmu, bo wychodząc dogrywałam jeszcze właśnie wieszaczki, to co znajdowało się nad głowami, a było tam też sporo roślin, także za chwilkę zobaczycie inne hoje. Dalej była ogromna ilość scindapsusów i epipremnów, szczególnie to epipremnum złociste, które wydaje mi się, że nie jest epipremnum złocistym, tylko jakimś high color bądź inną odmianą, ponieważ było tak cudownie wybarwione, że na pewno to nie było zwykłe aureum. Ceny bardzo przystępne, tam bodajże dwadzieścia parę złotych za sadzonkę epipremnum czy scindapsusa, więc naprawdę, naprawdę atrakcyjna cena. A teraz przechodzimy do działu dla kolekcjonerów. Tutaj szczególnie zaskoczyły mnie alokazje Bambino. Ceny oczywiście miały odpowiednie, ale bardzo ładne sadzonki, ładnie wybarwione. Bardzo interesujące i ładnie wybarwione były również bilki variegata. Niektóre liście były nawet takie half moonowe, bardzo ładne i zdrowe sadzonki. Dział kolekcjonerski we Florze to nie tylko rośliny za paręset złotych, takie, na które nie każdy może sobie pozwolić. Były też inne rośliny, takie jak na przykład El Chocoret, który mimo już całkiem fajnej, akceptowalnej ceny dla zwykłego Kowalskiego nadal zachwyca i nadal jest taką perełką kolekcjonerską w każdej kolekcji. Hojarze też znaleźliby tutaj coś dla siebie. Ja osobiście oczywiście też jedną roślinę stąd wyniosłam, a dodatkowo ta zielona osłonka mnie zachwyca. A tutaj widzicie Hoję Sigilatis, która wróciła ze mną do domu. Ten konkretny egzemplarz, jak za taką sadzonę, to naprawdę super cena. Tutaj w tym kolorowym gąszczu zachwyciła mnie Painted Lady, ale mam już swoją, więc się nie skusiłam. Była w bardzo atrakcyjnej cenie, bodajże czterdzieści parę złotych, a była pięknie wybarwiona i gęściutka. Choćbym bardzo chciała, nie dałabym rady nagrać Wam wszystkich osłonek. Były dosłownie na każdej ścianie, na każdej wolnej przestrzeni. Były naprawdę przeróżne wzory do wyboru. Myślę, że każdy znalazłby tutaj coś dla siebie i ci, którzy wolą klasyczne wzory, i ci, którzy szukają czegoś szalonego i kolorowego. Jeśli słyszycie mruczenie, to przepraszam, ale kot dołączył się do nagrywania. Spójrzcie tylko na te osłonki. Ja sama byłam bliska, żeby jakąś kupić, no ale wiecie, pociąg i dźwiganie ich potem jeszcze do Łodzi darowałam sobie, ale ostrzegam, że naprawdę kusi.
Było bardzo dużo roślin X L i X X L, dużo było Dieffenbachii, nawet zauważyłam tam mm, informację o dniach Dieffenbachii, więc y, musiało być ich swego czasu naprawdę sporo. Znalazłam również tutaj Brazilka, Epipremnum aureum czy Argreusa na palikach, takie naprawdę już rozrośnięte, sadzone z ogromnymi liśćmi. A zaraz za nimi dosłownie była dżungla z monster dziurawych. Były one ogromne, przepiękne, rozłożyste, już miały sporo dziur, także naprawdę rozrośnięte i takie słuszne sadzony. Spójrzcie nawet monstera dubia, jakie ma ogromne liście. We Florze prócz roślin domowych i zewnętrznych możecie znaleźć także designerskie akcesoria do domu. Na to jest nawet osobna sala, w której możecie sobie pooglądać i ewentualnie kupić. Ja Wam tego nie nagrywałam, no bo my skupiamy się głównie na roślinach. Chciałam pokazać Wam najwięcej roślin, a przy tym nie chciałam, żeby ten film trwał godzinami, a mógłby. Ten film ma kusić Was do odwiedzin, wyciągnąć Was z domu, żebyście spędzili czas z roślinami. Nawet jeżeli nie będziecie kupować, to żeby po prostu odwiedzić Florę. Byłam naprawdę zachwycona tym, jak przeróżne mogą być osłonki. Po prostu mnogość kolorów, kształtów, rozmiarów, różnych dziwacznych nieraz pomysłów, ale wszystkie były oryginalne, kompletnie do siebie niepodobne i totalnie piękne. Nie chcę, żebyście pomyśleli, że ten film jest sponsorowany, bo nie jest, ale naprawdę jestem nadal na gorąco po powrocie z Warszawy i jestem bardzo zadowolona z tej wizyty. Wyobrażałam sobie sklep zupełnie inaczej. Wyobrażałam go sobie jako dużo mniejszy, z mniejszym wyborem i że no doszukam się jakichś mankamentów znacznych, bądź nie wiem, ceny zwalą mnie z nóg tak, że nic nie kupię, ale nie. Ceny były do przejścia, rośliny były w pięknym stanie, do tego było ich dużo i duży wybór gatunków. Chodzi mi, że było dużo pod względem ilości, ale też gatunkowo było dość różnorodnie. Do tego obsługa była przemiła i to całe doświadczenie nie było do końca wyprawą do sklepu z roślinami, ale bardziej taką właśnie miłą wycieczką z plusem takim, że przywiozłam sobie część tej wycieczki do domu w postaci roślin. Polecam Wam Florę jako takie miejsce do spędzenia czasu, no i przy okazji zakupów. Jak widzicie, w trakcie mojego wykładu tutaj pokazywałam Wam rośliny, które wisiały na wieszaczkach nad głowami, także naprawdę można mieć takie złudzenie dżungli. Jest ich naprawdę sporo, można sobie w tych sadzonach przebierać, wybierać. Powolutku będziemy kończyć ten przegląd i przenosić się już do Łodzi, do mojego mieszkania, gdzie pokażę Wam już przesadzone i zadbane roślinki. Jeszcze są co prawda nieumyte, ale już przesadzone i w dobrej ziemi. I powiem Wam, jakie były ceny i w jakim stanie są roślinki.
I witam z Łodzi. Oto przed Wami pierwsza moja roślinka, którą kupiłam we Flora Point. Niestety, jak widzicie, w troszkę przy małej osłonce, ale w jeden dzień nie byłam w stanie zapewnić jej lepszej. Jest to stapelia i kosztowała dwadzieścia dwa złote. One są bardzo, bardzo przyjemne w dotyku, takie jakby pokryte welurem. Naprawdę świetna roślinka, która została mi podsunięta przez, yy, przez Filkę, która wygrała konkurs na moim kanale. Naprawdę jeszcze raz dzięki, bo jestem zachwycona tą rośliną. Kiedy ostatni raz narzekałam Wam na alokazję, obiecałam, że więcej ich już nie kupię i ja dotrzymałam słowa, a tą właśnie dostałam od Michaela. Kupił mi ją w ciemno, myśląc, że to philodendron. Bardzo ładna, bardzo gęsta i zaskakująco dobrze zniosła podróż, mimo że jeździłam z nią w reklamówce prawie po całej Warszawie i potem jeszcze stała w torbie przez noc i dopiero na drugi dzień wróciliśmy do domu w pociągu i ona, ja się spodziewałam, że oklapnie, a nic takiego się nie wydarzyło. Jest bardzo brudna, co prawda, jeszcze czeka na mycie, ale jest to zdrowa sadzona, miała bardzo ładne korzenie i mam nadzieję, że pożyje ze mną trochę dłużej. Wszystkie roślinki, które tutaj widzicie, postaram się Wam podlinkować w opisie pod filmem, żebyście mogli sobie sprawdzić na stronie Flory. A tutaj już przed Wami Hoya Sigilatis, która kosztowała całe dwadzieścia cztery złote. Ta sadzonka była jedną z większych, którą znalazłam na sklepie. Ujęła mnie swoim pięknym sunstresem, liście były pomarańczowo, różowo, bordowe i bardzo mi się podobały. Na razie wsadziłam ją w ziemię do kaktusów, ponieważ nie mam akurat tej do epifitów, ale docelowo będzie ona też um, przesadzona, będzie sobie w witrynce na podpórce. I na koniec gwiazda, w której zakochałam się od pierwszego wejrzenia. Jest to Sansevieria Pastel Grey i kosztowała pięćdziesiąt osiem złotych. Zachwycił mnie absolutnie ten miętowy, jaśniusieńki kolor, który im niżej zmienia się w taki właśnie jabłuszkowy, jabłuszkowy zielony. Jest przepiękna, absolutnie zachwycająca i unikatowa. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Koniecznie dajcie mi znać, jak podobają Wam się rośliny, które kupiłam, jak podoba Wam się Flora i czy macie doświadczenia z tym sklepem. Zapraszam Was również na Instagrama, tam dzieje się zawsze trochę więcej, oraz do subowania, zostawiania lajków i komentarzy. A ja pięknie jeszcze raz dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego popołudnia i wieczoru.